Nie potrafi się wyspać nigdy. O, ja tak, ja tak powtarzam cały czas, że wyśpisz to się dopiero po śmierci. Eee, dobra, na szaku ktoś. Noise? A ona tam poszła. No! Kiedy dokończenie T W D? W czwartek. W czwartek, tylko proszę mi nie spoilerować. Mam spaka na top trzydzieści, bo w tym roku będzie gdzieś ze sto, sto dwadzieścia osób. O kurde, ambitnie. Tam ktoś kręci. Spoko, spoko. Ech. Dobra, pogońcie w tę stronę. Okej. No to był słaby hatchet, wybitnie. A to było słabe zagranie. Wybitnie. Tutum, tutum. Dobra, powiedzmy, że jej nie widzieliśmy. No. Dobra. O Jezu. No dobra. Jeden został. One to go. Fuck.
No, Dead Hard. Dobra, mam cię. Siemanczko Tesiak, witam serdecznie. Ale Dead Hard, no, bez kitu. Dobra, tu nie mam blisko Scourge'a, więc wieszam cię tutaj. Idę skopać gena i idę po haczety. Mm, na piętrze ktoś kręci. Nie lubię tej miejscówki, no ale pójdę przynajmniej odgonić jakiś syf totem. Dobra, wracam się. Oj, oj, oj. Ktoś tu jeszcze? Chyba nie. Na podstawie jakich komiksów to robili? To w sensie co? Typiara ma decha i go nie użyła? Nie no, użyła poprzednio. Poprzednio go użyła. Dobra. Nie. Tak to nie działa. Nie wiem, coś tu odwaliło, ale ok. Czy po tej surwy? Wiesz co, jeszcze bym poszedł pograć Weskerem, żeby daily skończyć. Locker techa sama na sobie <laughs> walnęła i bez kitu. Mangosek true. Mm, tam, dobra. O fuck, skręcili. Niedobrze. Czyli dobrze, że jednak poszedłem za nią. Nice.
Bun. Jep. Headshot. <laughs> Dziękuję. Ciekawy jestem, ile jest tych komiksów T W D, na podstawie których zrobili grę od Telltale Games. Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. No, zlamiłem. Brawo. Dostałaś teraz boon, to taka rzadkość. No, w końcu. Bo były do, do bana. Boon od Yoichiego w połączeniu z Made for This może być mocny. No to też jest broken. To też jest broken. Dobra. A, ściągnęli, okej. Hmm. Ok. No to... No to cyk. Oj. Hmm. No dobra, teraz to już z toporka cię dojadę. Mam cię. Ona się tam położyła. Ty, bez kitu! Bez kitu, plot twist. Nie ogarnąłem. Masz jakieś godziny ustaloną, czy to od tygodnia zależy? Wiesz co, Forex? Zazwyczaj e, zazwyczaj streamuję od dwudziestej do pierwszej, czasem drugiej. W poniedziałki, wtorki, czwartki i soboty, a jeśli to się zmienia, to wrzucam info na Discorda. Pyk, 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 gdzie ty jesteś? Nie wiem, gdzie ona poszła. Seryjnie nie wiem, gdzie ona poszła. Tam ktoś. Przy genie. Dobra, i tak wszyscy są ranni, więc tak naprawdę to easy. Każdy ma ostatni hak też. Więc już yy, z fluców nie skorzystam raczej. O, sama żeś mi pokazała, gdzie jesteś.
Mm, dobra, tędy. Hmm. To Deception dosyć mocno jej wchodzi. Do tego stopnia, że, że ja to mogę jeszcze przegrać. Nice! Za chwilę wracam, dobrze. Bym obstawiał drugą szafkę. O, mogłeś mieć rację, ale nie sprawdziłem. Ten perk od Wiktora z Potential Energy jest mocno, ale niedoceniany. To też prawda, to też prawda. Tam są we dwójkę, leczą się, nie kręcą gena. Okej. No, webshot! Mam cię.